Lecimy, lecimy, lecimy. Na naszym ekranie oczywiście e, mamy już kolejne spotkanie. Jest to trzecia runda grupy D HomeStory Cup dwadzieścia siedem. No i w górnym lewym rogu oczywiście HeroMarine, Gabriel Segat, jedyny progamer w tej samej drużynie od jakichś czternastu piętnastu lat około. <laughs> Tak mu się trafiło, jedyny taki rodzynek. Big Gabe nie zmienia teamu, nie odchodzi, cały czas zostaje. I jeszcze na te Mistrzostwa Świata się co roku załapuje. Aż niesamowite. W dolnym prawym rogu oczywiście dwukrotny mistrz świata, legendarny Protoss S O S, zawodnik teamu Streamer Zone. No i myślę, że może to być najlepsze starcie tej grupy. Grupa D to może być właśnie grupa HeroMarina i S O S-a, jeżeli wszystko wyjdzie tak zgodnie, jak w teorii powinno na papierze. Obaj ci zawodnicy mają dwa wygrane yy, mecze, zero przegranych. No i to, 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 to spotkanie właśnie teraz yy, no, narysuje nam tego najlepszego, przynajmniej tymczasowo w grupie D. Dobra, jak widzimy, otwarcia są... Mm, o, bez Reapera zaczyna, okej. Bez Reapera otwarcie HeroMarina. Interesująca sprawa. Ekspansja bardzo bezpiecznie na wzniesieniu, bo pewnie obawia się, że S O S mógłby mu zrobić jakieś proxy. W poprzednich meczach właśnie S O S grał bardzo zwyczajnie, jak na niego. Nie był taki szalony jak kiedyś. HeroMarine się uśmiecha, albo mi się wydaje, albo taki, taki ma cień w kamerce, ale tak, wygląda, jakby był lekko uśmiechnięty <laughs> z jakiegoś powodu. Um. No i czas pokaże, czy będą te podstępy S O S-a, czy będzie grać bardzo nietypowo, czy postawi na coś, co wszyscy znają, jak jakiś Four-Gate Blink, jak to wielu protosów by teraz tak czy siak grało. Cień adeptki wysłany, drugą jednostką będzie Sentry. Kiedyś właśnie S O S jako jeden z nielicznych potrafił właśnie wpleść coś takiego niebanalnego jak halucynacja na przykład. No, przykładowo właśnie idzie w, jakie, w jakąś technologię typu Twilight Council, a tu nagle halucynuje ci Voida i Oracle i wtedy to były takie momenty, że raczej nikt o takich, takich zmyłkach nie myślał, a S O S to potrafił wymyśleć i, i dużo takich różnych rzeczy. Albo na przykład halucynacja Warp Prisma, nie? To, a, a, a jednak pójdzie ci w jakiegoś Stargate'a albo takie zaklęcia, nie? No S O S takie ciekawe różne rzeczy implementował na najwyższym poziomie w swojej grze i to fajnie działało. Także taki dość genialny na swój sposób zawodnik, ale no wiadomo, trochę czasu minęło. On tytuł Mistrza Świata drugi co prawda, ale, ale zdobył dziesięć lat temu, a pierwszy jakieś dwanaście lat temu. Niesamowitego tu historię ma i jeszcze, no i że też niedawno znowu właśnie trochę się zainteresował, trochę powrócił do, do grania, do klikania. HeroMarine zagrał szybko armory i zobaczcie, że robi Drilling Claws, czyli ulepszenie do min, aby się szybko zakopywały. No ciekawe.
że takie zagranie, bo szczerze mówiąc to HeroMarine tutaj robi coś nietypowego, a nie S O S. Chociaż szybka szarża. Oj, teraz jeszcze w ogóle reakcja, nie zwróciłem uwagi, ale teraz widzę. S O S bardzo e, konkretnie reaguje, bo robi Forge'a. Forge się robi w momencie, kiedy no właśnie spodziewasz się pewnie takich min. No i każdy kanon, znaczy kanon w każdej bazie będzie budowany. Fajny zagranie. O, i tutaj <laughs> halucynacje z lotów. No i to jest S O S, jakiego znamy. Takie dziwne jakieś rzeczy. Nietypowe. O, i mina odpali. <laughs> HeroMarine pewnie w szoku. No widać, że halucynacja nie zadaje obrażeń, no bo jest halucynacją. I myk kanon w każdej linii mineralnej, no bo to jest już reakcja, tak jak mówiłem, z Forge'em, no bo żeby zrobić kanona, trzeba mieć Forge'a i buduje w każdej bazie co należy, co, to co no powinien, to co po prostu powinien. W zasadzie to chyba właśnie na te szybko zakopujące się miny bym powiedział, że bardzo się opłaca kanona zbudować, bo miny oczywiście po wystrzale pozostają niewidzialne, jeżeli mają to ulepszenie ukończone aktualnie. Kiedyś wystarczyła armory, teraz chyba trzeba jeszcze z tego co pamiętam mieć to ulepszenie gotowe. No i w ten sposób S O S perfekcyjnie przygotowany, ze wszystkim zdążył i z Forge'em, i z kanonem. Okej. <laughs> HeroMarine mam wrażenie, że znowu się tak uśmiechał, ale no <laughs> gołębia w parapet zrobił po prostu najgorszego możliwego. Nic nie wyrzucił z Medivaka. I jeszcze właśnie zgarnął cios od kanona. No i no, idealna. Idealna ilość obrażeń, żeby strategia HeroMarina się rozpadła na kawałki. <laughs> Jeszcze wydał kasę na ulepszenie, pamiętajmy, więc te straty są nawet trochę większe. No bo na razie nie będzie używać min, tylko robi tanki do obrony. No katastrofa trochę to otwarcie HeroMarina. Ale będzie próbował, będzie się starał. Zobaczymy, co z tego będzie. Raven oczywiście leci. Tutaj jest obserwer, który spogląda na, na okolice. Dobra. No, obserwer zobaczę, jakie są plany HeroMarina, ale szczerze mówiąc, on tutaj dużo nie wywnioskuje z tego. No, tutaj się nic... Ale no wa ważne, żeby ustalić chociażby, czy właśnie Siege Tank, czy jednak te miny z powrotem robi przeciwnik i tak dalej, i tak dalej. A może ma w miarę szybko trzecią bazę, a może jakieś inne rzeczy. Jest trochę elemencików, które lepiej potwierdzić. S O S już gra Kolosa, już gra plus dwa do ataku nawet. Bardzo szybko ulepszenie tego zawodnika względem Terrana, no bo skoro wcześniej zagrał Forge'a, to uznał, że z niego skorzysta. Zwłaszcza po tak udanej obronie przed Medivakiem. Opłaca się wtedy zrobić e, zarówno trzecią bazę, jak i właśnie ulepszenie. Można po prostu bardziej sobie pozwolić na ekonomię i technologię w sytuacji, gdy aż tak nieudana była pierwsza akcja Terrana i w dodatku w tę akcję on jeszcze bardzo dużo zainwestował, nie? No bo jak wiadomo, że jak kupił trzy miny i ulepszenie jeszcze Drilling Claws, no to wiadomo, że na przykład nie ma za wiele tanków, no bo zazwyczaj, żeby było sporo tanków, to robisz na przykład tylko jedną minę albo dwie i nie robisz tego ulepszenia. Więc no, S O S raczej dobrze, dobrze jest zorientowany, co może, a czego nie może zrobić.
No i nawet resztę gry jeszcze kanon się może tutaj całkiem ładnie przydawać, yy, przydać. O, super. Olorin Gog. Bardzo dziękuję oczywiście za wsparcie. Witam, pozdrawiam, dzięki wielkie. Jakąś muzyczkę włączają <laughs> chyba Home Tonight tak zwaną z Homestar Cup. Dobra. Oloringog, bardzo dziękuję za wsparcie transmisji. Siema, siema. Command Center leci na miejsce. Supply Depot postawiony przez HeroMarina. To jest taki supply depot trochę pod tytułem... Mm, no ustawia się na nim rally pointa i jeżeli supply depot padnie, to ten rally point jest z powrotem normalnie na budynkach, że to wbrew pozorom ma bardzo dużo sensu taki supply depot i ustawienie na nim rally point. W przypadku base trade'u, w przypadku chaosu to się całkiem dobrze może skończyć. No jeszcze nie ma takiego dużego chaosu. S O S podchodzi. Nie ma tutaj za dużo force fieldów z tego co widzę. Także to może być dla niego dość sprawa taka myląca. O, Raven z flanką. Ciekawe czy... O, ale ładnie HeroMarine. No, elegancko dostrzegł, że może złapać kolosek. Biega w przeciwnika. Ja nie wiem, czy on powinien być taki przytulony do zelotów. To akurat trochę słabe zagranie HeroMarina. Ja nie rozumiem w sumie, co zrobił HeroMarine w tej chwili. Stał przy tych zelotach. One robią wtedy naprawdę ładne obrażenia, zwłaszcza z plus jeden, a teraz już nawet plus dwa jest gotowe. No niepotrzebne. S O S nie jest, jak widać, poruszony tą stratą kolosa. I dalej robi swoje. Widzimy, że jest jakiś obserwer, który wykrywa minę. Hmm. Dobra, walczymy, walczymy. S O S z powrotem z dwoma kolosami gotowy do timing pusha. W momencie, jak nie ma dużo wikingów, to jak najbardziej można sobie na takie podchodzenie pozwolić. Na tym polega wielka siła koreańskiego zawodnika i w ogóle protosów. No nie no, akurat przed chwilą kolosy, kolosy atakowały Orbitala. Wiadomo, że jak się nic nie dzieje, to mogą to robić, ale lepiej szukać. O, dużo zelotów znowu. No, piękna akcja. Keyhold <laughs> na zelotach, żeby za daleko nie poleciały i żeby też może minę wymikrować. Bardzo fajne zagranie. No, doskonale. I teraz Stalkerami jak zawsze celuję po wikingach. Ważne, żeby... O, no, no i już G G, proszę bardzo. S O S tak się przejechał. Jakby grał <clears throat> sobotni trening, well played. No ale zobaczymy kolejną mapę zapewne w tym meczu. Szybka miazga, nieduża historia.
No ale najgorszy <laughs> był ten Medivac i stracone miny. Tam to była trochę katastrofa, szczerze mówiąc. No dobra, pokazują nam jeszcze jakiś inny meczyk, to sobie też na niego możemy popatrzeć przy okazji. Kelazur na Sebesdesa. <laughs> Taka sytuacja. No ale śmiechy chichy, a Sebesdes pokonał w pierwszej rundzie Harstema. Aktualnie ma jeden jeden, bo w drugiej rundzie przegrał z HeroMarinem. No bez zaskoczeń. Ale i tak to zwycięstwo tam było niezłe. Ulala, to kolejny donajcik. Nawet grubiej widzę. Doskonale. Oloringok jeszcze raz ponownie. Czyli ten pierwszy to był taki testowy. <laughs> Dziękuję bardzo. Na kepsa sam byś, <laughs> sam bym coś zjadł. Jakby co familijnie, familijnie, wiadomo. Chociaż tutaj to się nie wyświetla, więc w wiadomościach to akurat na K S C można tam ten. Giga, dziękuję za wsparcie oczywiście. <laughs> Piwocki. Tak, tak, to się zdarza, że ktoś tak robi. Najpierw donate, potem pisze wiadomość. Let's go. Mega dziękuję oczywiście, witamy, pozdrawiamy. Kebab, kebab jeszcze będzie swoją drogą. Jeszcze będzie jeden. Nie wiem, czy z całym wygram, bo już z pierwszym była walka. Chociaż to też dlatego, że no po prostu trzeba było co chwilę coś robić i nawet całego, całego człowiek nie zjadł. Mm, no, dwadzieścia jeden S F. Co jest w ogóle? Sebesdes ma szansę z Kelazurem, nie? <laughs> Co się dzieje? Niesamowite rzeczy. Niektórzy się tam śmiali z Sebesdesa, ale nic z tych rzeczy. <clears throat> Dobra, klasa. Jest dobrze. Witamy żuczki, śpiączki, witamy wszystkich. Ile kebabów podczas całego Homestar Cup? No jak przyjechałem, był jeden. Wczoraj były dwa. Mm, dzisiaj już jeden. No generalnie tak dwa kebaby dziennie, no za wyjątkiem tego dnia, który kiedy przyjechałem, ale jak przyjechałem, to wziąłem takiego bydlaka. O, dobra. I Sebesdes go poprawił. <laughs> Taki był przerywnik, bo tak naprawdę zaraz wracamy do meczu HeroMarine S O S. To jest to główne spotkanie, które nas interesuje, a to takie, żeby nie było przerwy. E, aha, oj, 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 dobra, widzę, że produkcja nam się ostro bawi. Zaraz tam włączę co trzeba. Także giga dziękuję. Na kanale już długo siedzę, tylko oglądam na telewizorze, z pisaniem ciężko, a to bardzo dużo osób ogląda sobie i właśnie rzeczy nie pisze na, na czacie. Ale witam, pozdrawiam wszystkie takie osoby. Dzięki wielkie za wspieranie kanału. Namówiony. Nie, nie były trzy. Dwa kebaby były, no jak? Spokojna głowa. No jeszcze był ten wołowy taki gulasz z ryżem. <laughs> Wersja degustacyjna, wiadomo, co tam rzucają. <laughs> Dobra. No to zobaczmy. Druga mapa meczu S O S kontra HeroMarine. Koreańczyk w górnym prawym rogu, Niemiec w dolnym lewym. Na razie, no wzorowo S O S to rozegrał, HeroMarine no właśnie miał tego trochę pecha, no bo jednak tak akurat polecieć, tak akurat zebrać obrażenia, żeby no, stracić Medivaka z minami. Ale w sumie to było dziwne, że HeroMarine zagra ten build z minami.
Zdziwiło mnie, jak dużo w niego zainwestował w sytuacji, gdy no S O S wiedział, co się dzieje, bo przyleciał tą halucynacją, no i też na pewno HeroMarine zauważył te halucynacje. Także dziwna sprawa, że, że aż tak było to... No, to jakby inwestujecie w coś, o czym wie przeciwnik i to, i to jeszcze jest dużo czasu, żeby on się przygotował, nie? No bo S O S zbudował i Forge'a, a to się nie buduje aż tak bardzo szybko, i Kanona i tak dalej, nie? I jeszcze mimo wszystko dalej w to szedł HeroMarine. Także no, moim zdaniem chyba i on też pewnie do, do, doszedł do tego wniosku, że kurczę, no może jednak trzeba było się wycofać z tej decyzji, skoro była sentry i, i, i był ten zwiat taki dobry na początku. <laughs> Mam nadzieję, że mięso u Turka nie zbladło, nie zbledło. Nie, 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 nie. Tam, tam, tam kozackie, jak przyszedłem, nie wiem, czy pierwszego kebaba z kurczaka tego z tej, z tej kuli mocy nie wziąłem. Takie było fajnie przypieczone dzisiaj. Klasa. No, to był, to był dobry kebab. Doskonale. Robo Facility, Forge, Twilight. No ten Forge. Ale to chwila, czy my nie oglądamy replaya pierwszej mapy praktycznie? Znaczy, no mapa jest inna, nie? Teraz mamy Tokamak, ale no przecież no, znowu zwiat S O S-a, znowu reakcja w postaci Forge'a. No bo widzisz armory, no bo widzisz te chleba świecącego się. <laughs> No jakiś replay tu leci. Tak, tak, z Grill Palace, oczywiście, oczywiście. Tak, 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 tak. Ja naprawdę są tutaj mega dobre te kebaby, w mojej opinii. Jak oceniam kebaby w porównaniu do polskich? Znaczy mi tutaj najbardziej smakowały kebaby, ale każdy ma trochę inny smak, nie? Innemu będą smakować bardziej w Berlinie, innemu tutaj w Krefeld, w Grill Palast, jeszcze innemu jakieś w Polsce po prostu, nie? Także nie ma, nie ma. Ale mi tutaj najbardziej smakują, naprawdę. Mega dobre. Załadowany Medivac minami i dzida. No jest za te konsekwencje HeroMarina, ale jednak to mam wrażenie, że zaczyna kopać się z koniem. Kanony będą znowu gotowe idealnie na czas. Reakcja S O S-a, no, raczej inna niż idealne to nie będzie. Się nawet dzisiaj rozmawiałem z obserwerem, Eon Blue do mnie przyszedł, tam pogadaliśmy o obserwowaniu i tam pochwalił mnie za, za to, jak obserwowałem na E W C. Yy, w sensie, no te kwalifikacje do E W C, nie? Tam te, i, i w sumie DreamHack Dallas też. I ten, że mówi, że mega dobrze, kurczę, nie? Że tam ten, że się zastanawiał, czy to Mapu, czy to Nial, ale w sumie wiedział, że oni nie mogą, bo tam czy zajęci, czy coś. I tak był zdziwiony. Kto tak dobrze obsuje? <laughs> Się zastanawiał. No i potem wydedukował, albo co przeczytał. Także miło. Fajnie. No i jeszcze rozmowa zeszła na kebaby, wiadomo. I on mówił, że w Berlinie dużo lepsze, a z kolei podobno Denis, czyli organizator turnieju, uważa, że tutaj dużo lepsze kepsy są, wiadomo. <laughs> To jest Ten twardy spór. Ale każdy kebab jest piękny. No, bez zaskoczeń. Ten desant z miny taki był, że w sumie tego nie było. No, co padło? Jedna proba, zelota, pylon łącznie w tej rozgrywce i... No i za Medivaka. No to dwie miny też jeszcze rozumiem stracić, ale Medivaka to jest duża strata. Także początek gry lepszy dla S O S-a, no nie jest aż tak dobry jak na poprzedniej mapie, ale, ale ten potężnie. Dobrze to działa. O. Kurczę, zobaczcie, jak znowu S O S szybko zrobił plus jeden i teraz plus dwa. Ja mam wrażenie, że on ma taki bardzo dobry schemacik, nie? Jak spotyka akurat to zagranie. I mega mnie ciekawi, czy on to sobie dopracował jakoś w, w przeszłości. No po prostu może jest taki dobry. E, taki tak dobrze się potrafi dostosować w locie na coś, z czego zapewne, zapewne za często nie widzi. No, mo-, mo-, mocna rzecz. Mocna rzecz. A Ether, bardzo dziękuję za wsparcie również, super, ćwierć sto złotówki, pozdrawiam serdecznie, miło, miło. Sypnęło się, trzeba przyznać, w ostatnim kwadransie. Na piwko. <laughs> Dziękuję też za followa swoją drogą i, i donate przede wszystkim, dzięki bardzo. No dobra, e, obserwer spogląda na okolice. I już nie spogląda. No tutaj brawo HeroMarine, że go wypatrzy, że zeskanował, bo to nie jest e, aż zawsze takie oczywiste. No ale jednak progamerzy, gracze na najwyższym poziomie, to, to jednak zauważają obserwery w miarę szybko. Chociaż na lanach, jak jest inny monitor niż ten, który mają w domu, to czasami z większym trudem mi to przychodzi. To już widziałem wielokrotnie yy, podczas turniejów, że no, na lanach jakoś te obserwery słabiej zauważają. Niektórzy też jakoś tam przestawiają sobie ustawienia w monitorach, żeby było na przykład większy jakiś tam kontrast, czy, czy cyfrowa poświata, jakieś tam różne jasności, niejasności. Gibonlak, no niestety, niestety nie poszło. <laughs> Kolos. Ej, wow, plus dwa mu zatrzymał. No, S O S niepocieszony. Ciekawi mnie, czy teraz właśnie skusi się znowu na jakiś timing push. Dwa forge od razu stawia S O S. E, no tak być nie będzie. Nie będzie mi zabierał ulepszeń. Kolega piękny, zaraz, zaraz będzie dwa jeden, timing może od S O S-a, no ale to, to jest istotne opóźnienie, bo trzeba zrobić i budynek ponownie, i to ulepszenie od zera. Ciekawe, czy kiedyś myśleli twórcy, żeby ulepszenie się wznawiało od tego momentu, w którym zostało anulowane, a, a nie tam, żeby je znowu robić od zera.
Plus dwa do ataku, plus jeden do pancerza. Natychmiast i z chronoboostami. HeroMarine ma ładne liczby. S O S też oczywiście mocno nie odbiega. Tutaj będzie dość kluczowe rozdzielenie się odpowiednie jednostkami. S O S ma, no nie wszystko w tym miejscu, nie wszystko po lewej stronie mapy. Rywal nadchodzi. Ciekawe, czy rzuci Ricola zaraz S O S do pomocy. Nie, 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 po prostu idzie na piechotę. Właśnie mądre jest to, że prze... chciałem potem mówić o tym, żeby przerzucić kolosa z pierwszej bazy do, do tej kompozycji, bo tutaj tylko jeden, tam były aż dwa. To trochę zła proporcja. Ale teraz już, już się poprawiło. Re-, leci też reszta y, jednostek z pierwszej bazy. Wszyściutko, tak. S O S też oszacował. Kurczę, jest tutaj tak dużo wojska, że raczej nie ma żadnego dropa. Jak już to zaraz może jakiś kolejny lecieć i pewnie w pierwszej bazie będzie przyzywać teraz wojsko. No, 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 coś leci. Liczę HeroMarine, że nie będzie rotacji S O S-a. S O S też no do końca nie wie. No i Kolos z zelotami pewnie się obroni. Porównywalne straty. Bardzo po-, o, porównywalne straty, proszę bardzo. Jedzonko będzie, widzę. <clears throat> Na mecz HeroMarine S O S widzę, przybyłeś. <laughs>
Fascynujący.
Dobra, zobaczymy. Dobra, patrzymy na, na potężne podejście. Czwarta baza, nie, piąta baza już nawet S O S-a. Mm. <laughs> Nie, no też będzie to potężne makro, taki, taki dobry szpagacik, że tak powiem. Elegancja, Medivac e, wypełniony jednostkami leci. On jeden to chyba nie zatrzyma tak łatwo bazy. To jest, trzeba przyznać, że idealnie balansował do tej pory między lewą a prawą stroną mapy. Wiedział, gdzie się ustawić, żeby go HeroMarine nie zaskoczył. No i oczywiście czwarta baza Niemca też będzie. Ale trochę nawet późno mm, ghosty, tylko że no w sumie na kolosy może mogą się pojawić troszeczkę później. Ważne, żeby trochę wikingów zaczął budować i pewnie dwa starporty już są w posiadaniu Niemca. No ale dobra, jednak nawet tylko jeden drop, a i tak zatrzymał Nexusa. Dobrze poszło, solidnie. Elegancka zagrywka. Wchodzimy, wchodzimy. <laughs> Na jakieś losowe mariny idą, ale no właśnie kolos w teorii po to został zaprojektowany, żeby mariny dobrze kontrować. Pięć kolosów w tym momencie ma S O S, jak przed laty dosłownie. Jak dziesięć lat temu, pamiętam taki <laughs> turniej na jednej mapie. Ej, ale to w sumie było jak był finał G S L-a, chyba S O S na Biana, to ja też pamiętam jakieś pięć kolosów. On czasami ma coś takiego, że, że czasami je gram. <clears throat> <laughs> W sumie to było dziewięć lat temu w tym G S L-u, ale dobra. Lećmy, lećmy, zobaczmy. O, kuleczka. Nawet, nawet okej. Skan zagrany przez e, HeroMarina, S O S. E, jednak będzie uciekać. No, musi się zastanowić teraz dość mocno, czy, czy jednak w Storma, czy jednak więcej Disruptorów, czy, czy jakie zaklęcie. Mm, no jednak dareczki, jednak dareczki, kulki i pozostajemy na Stalkerach oraz e, przede wszystkim zalotach. Ale nie rwie się w tym momencie do walki S O S. Mógłby dostawić też więcej gatewayów. No i ekspansja numer sześć też jest budowana przez tego zawodnika. HeroMarine trzy trzy opracowuje. Ciekawe, że tak się właśnie będzie chciał mierzyć z Protossem S O S-em w e, takiej zdecydowanie dłuższej rozgrywce. Dwa Dark Shrine robi S O S. To na pewno część jakiegoś większego planu jest to. Albo i nie. <laughs> Jednak daleko.
Nie no. Jeden skąd.
<laughs> A, Geralt wyjaśnił, no.
On kanceluje. Wchodzą.
Dokładnie. Terran skanuje, potem anulujesz jeden Dark Shrine i, i mimo wszystko grasz Dark Templary i Terran w szoku, no.
Nie jadłem tego.
<laughs> To jest <laughs> trudne show, trudne show pod tym względem. Mm. No dobra. O, Ghost tutaj jeszcze złapany. No taka całkiem wartościowa akcja zalotowa. Gdzie mikrofon dla pana mecenasa. Geralt jeszcze je sobie tutaj coś, coś dobrego. Wieprzowina, tak? A, schab taki. Eee. <laughs> Już koniec mięsa po tym, tak, już falafelki tylko. Jezus, bałbym się to zam... Chociaż w sumie... Nie, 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 no szkoda, że miejsca w żołądku. Dobra, minerały są grane. Co, co? Nie, no...
Jeszcze ma taki
Pomyślimy, pomyślimy. Ale nie, no ten kebab zaraz przyjdzie, przecież nie będę i tego, i tego. Chyba, żeby to dodać do kebabu.
do kebaba. Czy mięsa.
<laughs> Dobra. Mm. Cztery proby. No, takie skromne akcje, szczerze mówiąc, cały czas bardzo mocna kampa obu zawodników. E, no i chyba, chyba, chyba... No tak się mam wrażenie, że zabawił HeroMarine w symulator defensywy. Trochę jak Bian. Po prostu wszystko, byleby nie atakować teraz. sześć Ghost. trzydzieści trzy marudery ma, ale dużo tych maruderów. I tylko cztery wikingi, no. Ciekawe. Chwila, bo ja tak może nie zwróciłem uwagi, ile jest aktualnie kolosów. Może zaraz zobaczymy, czy, czy już ich liczba zmalała. Ale nie, dobra, dorabię po, po wikingi. No dobra, dorabię wikingi, więc chyba jednak nie lekceważę tych kolosów tak bardzo.
Ale będzie potężny limit, no. Nawet widać, że HeroMarine tylko na sześćdziesięciu sześciu S C V-kach to właśnie wynika trochę z faktu, że gra tak defensywnie bardzo i musi mieć wię-, większe wojsko. Ja też w sumie chcę. Jest ulepszenie <laughs> do planetarek, do pancerza i do zasięgu. No, mocna rzecz. To się zazwyczaj ulepsza po opracowaniu trzy trzy do ataku i pancerza dla piechoty. Co to? A, nie, dobra. Dostał E M P i rzucił blinka Dark Templarem. Myślałem, że uniknął E M P w ten sposób, ale aż tak dobrze to nie mam. Okej, cztery kolosy. No to faktycznie wypadałoby <laughs> tych kolosów trochę, yy, trochę więcej wikingów po prostu na te kolosy zbudować, żeby lepiej skontrować. Skanuje intensywnie HeroMarine. On chyba nie wie, że S O S jest na godzinie. No tak, on nie wie, że S O S jest na godzinie szóstej. Teraz się mniej więcej dowiedział. Widać, że pędzi jak na zbiórce gromu. Planetarka atakowana. Dobrze, szesnaście S C V. No i teraz bardzo ważne kule. O, świetnie, tam na prawą stronę dwa ghosty zniknęły. Kolosy, no też nie tak mocno atakowały w tym przypadku. No, kurczę, ciężka batalia, ale chyba nie, no bardzo się opłacało S O S-owi. Zaraz pewnie jakieś posiłki albo jakieś inne ataki bokiem, może te dareczki też wykorzysta dobrze. I Immortala. Dobrze idzie, dobrze to wygląda. Teraz zobaczymy, ile <laughs> siedem probek jednocześnie robi S O S, jak ma osiemdziesiąt sześć. No to ciekawe w sumie zagranie. Ponad dziewięćdziesiąt probek na terana, który tam siedzi, no ale nie no, w sumie tak, jak będzie cały czas rzucać wojskiem w niego, no to, to będzie okej, nawet bardzo okej. Doskonale. I te kuleczki, o pani, jedna, druga, trzecia, już nawet nie wiesz, która, w sumie prawie żadna nie trafiła, ale oj, tam jeszcze jedna z tyłu, prawie w siebie, ale nieważne. Nie, to taki dribbling, ale to <laughs> okiwał samego siebie. Mm. No, zbiera ponad cztery tysiące minerałów na minutę S O S. Przypominam, Protoss nie ma move, ale zaraz będzie mieć prawie dziewięćdziesiąt, no dziewięćdziesiąt dziewięć probek równo będzie. Prawie setka, <laughs> no mega dużo. <laughs> Kurczę, HeroMarine miał przed chwilą sześćdziesiąt sześć S C V, S O S dziewięćdziesiąt dziewięć probek. Mm. Podejrzane. <clears throat> Wchodzimy, wchodzimy. Teraz na te tereny niemieckie. Kule, nie wiedzieć czemu, przodem. No i poszło, poszło. Nie, no chyba się udało w sumie. To jest, to jest triumf S O S-a. To jest zaskoczenie, to jest legenda. Ten skill sam gra w zasadzie. Bardzo dobrze.
Nawet nie wiem, gdzie S O S stracił <laughs> pięć probek przed chwilą, ale... No miazgonia, świetna robota. Trochę nawet jestem zaskoczony, jak łatwo mu poszło, patrząc na to, jak niełatwo mu szło wcześniej dzisiaj. Niektórymi zawodnikami, jak na przykład Shino nawet. No, brawo S O S. Good job. <clears throat> Ciekawe, czy będzie jeszcze jakaś wypowiedź właśnie z S O S-em, czy też nie. Dobra. Co, co? <laughs> Drogo? Nie, właśnie nie wiem, wiesz, co to jest? No. Ciężko powiedzieć. <laughs> Nie no, to jest Ahmed, to jest GigaChat. Dobra, yy, zaraz ten, chwila. <laughs> Moment. Nie wiem, zobaczymy, czy będzie coś z S O S-em, a jak albo będzie, albo nie będzie i lecimy dalej. E, ja tylko jeszcze tutaj ten, Giga dziękuję Aether oczywiście oraz Oloringon. Oloring, nie, Ol-, Oloringog. Dobra. Oloringog, tak, łatwiej będzie czytać. Giga, dziękuję za wsparcie transmisji. Ekstra, powolutku tam coś się zapełnia, mega dziękuję. Dobra, no to mm, niebawem czwarta runda grupy D. I właśnie, kogo w tej grupie D tam będziemy? Nie, no S O S to wiadomo, pierwszy, bo to legenda musi być pierwsza. I teraz dylemat, czy S O S C B S D S? Tak, tak. <laughs>
dwa zero, dwa zero Alfa. Najlepszy player polski.
No dobra, dobra. Tutaj Geralt mówi, że będzie ogień w meczu C B S D z S O S, to możliwe, że to zobaczymy.